Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku z gry Fortnite na moim kanale. Powroty do Fortnite'a były, ludzie, kilka razy już robione, ale z racji tego, że mamy więcej filmów na kanale, no to mam możliwość właśnie tego Fortnite'a dla was nagrywać. Więc jeżeli chcecie więcej tego typu materiałów, jeżeli chcecie więcej gier, no to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień, a my lecimy tutaj sobie z giereczką. Dobra, wylądowaliśmy sobie, jesteśmy w arence, ludzie, po przerwie. Od ostatniej mojej gry w Fortnite minęło jakieś 3 miesiące, ale tak ostatnio siedzieliśmy sobie na TeamSpeaku z ekipą i pomyśleliśmy właśnie, że ty, panowie, może byśmy wrócili do Fortnite'a, żeby sobie pograć. I właśnie planujemy z ekipką sobie do tego powrócić, żeby się pobawić. Głównie będziemy się nastawiać na ten tryb kreatywny i na te mapy jakby od ludzi, którzy tworzą różne tutaj ciekawe tryby, ale Berka raz na jakiś czas również się tutaj pojawi. W Fortnite największą jakby bolączkę mamy z tym budowaniem. Wiem, że to jest dla wielu ludzi, dla większości ludzi grających w Fortnite'a mega fajny motyw i mega pozytywna rzecz. No ja akurat z tym budowaniem za bardzo tutaj, za bardzo za tym budowaniem nie przepadam, no ale próbujemy, nie? Próbujemy, próbujemy pograć. Wiele było prób powrotu do Fortnite'a, ale teraz coraz więcej ludzi jakby z ekipy znajomych sobie w to pogrywa, więc również... Jezu, jak tu się dużo rzeczy dzieje, aż tą grę muszę troszkę ściszyć. Więc również tutaj ludzie sobie troszeczkę tego Fortnite'ika pogramy, no i zobaczymy. No mam nadzieję, że mi się to nie znudzi, bo póki co zagrałem tutaj z jeden meczek taki rozgrzewkowy, że zobaczyć, czy ta gra mi w ogóle działa. I ludzie, naprawdę mi się w to fajnie grało. Mimo tego, że fragów nie zdobyłem, bo tutaj ludzie u mnie nie zobaczycie jakichś mega skillowych gameplayów, gdzie będzie opcja zdobycia, nie wiem, 100 fragów, czy tam jak tam niektórzy kręcą jakieś rekordy, nie wiadomo co. Tylko ja sobie tak zwykle, normalnie, casualowo będę grał i wam będę pokazywał jakby moje pojedynki z meczy. Będą takie bardziej wycinki niż całe mecze. Dobra, mamy jakiegoś gościa na blisko. Próbujemy, ludzie, robić pierwszy podjazd. Zobaczymy, co z tego będzie. Jest pod nami, dobra, pyk, pyk. Dwa razy go nie trafiłem. No i widzicie, no, powiem tak, jak w wielu tytułach, w wielu grach czułem się w miarę mocny, to w Fortnite jakoś nigdy tej mocy, ludzie, nie odkryłem tutaj. No i próbujemy, nie? Patrzcie tutaj, co goś zrobił. Dobra. Dobra, udało się go rozwalić. No i udało się, ludzie. Pierwszy frag zmontowany. Mimo tego, że no nie potrafię się budować, gość coś się zabudowywał, kombinował. Nie wiem, czy to było dobre, czy to było złe, co on zrobił. To udało mi się go wyklikać. Bierzemy sobie coś takiego, co on tutaj miał. Strzelbę taktyczną, no musimy to mieć. Karabin szturmowy. Bierzemy oczywiście, bo ma niebieski. Nie, to jest FAMAS. Tutaj sztucer niebieski. I jakieś rzeczy ładujemy. Ta apteczka też by nam się przydała i chętnie bym sobie ją wziął za... Nie wiem, za co ludzie mogę podmienić. Za ten sztucer najwyżej wezmę, nie? Bo czuję, że z tego i tak nie będę trafiał, to weźmiemy sobie od gościa ten karabinek. Dobra, jeden frag na koncie, nie jest źle. Przodu przed nami widziałem jakieś strzały na radarze i są goście, są przeciwnicy, więc próbujemy tutaj podjechać. Dobra, jest kolejny frag zdjęty. Do końca jeszcze nie mam klawiszologii ogarniętej, więc muszę tutaj sobie to obadać. Tam jest kolejny gość. O, spadam na dół.
Pasowałoby go podjechać. Wiem, że tutaj też na boty możemy trafić jeszcze, nie? To się troszkę zmieniło. Dobra, coś mamy tutaj. Gdzieś ten gość tutaj jest. Gdzieś on nam się tutaj zabudował. Patrzcie, jak wygląda moje budowanie. To jest totalna porażka, nie? Tak ogarnąć sobie to, to by była fajna rzecz. Dobra. Leży kolejny gość. Oj, było ciężko, było ciężko. Ale mamy 3 likwidacje, ludzie, więc jest kolejny frag na koncie. Niebieska MK bierzemy. Kewiki. Fajna jest mega ta oprawa ta graficzna, nie? Cały czas coś się zmienia, cały czas coś się pojawia. Mega fajnie to wygląda akurat, to mi się podoba w tym Fortnite'ciku. Dobra, bierzemy sobie zestawik. Udało się zmontować kolejnego typa. Mamy 3 fragi, ludzie, nie jest źle. Jak po takim powrocie udało się kogoś ubić, to już jest bardzo dobry wynik jak dla mnie. Jeszcze 15 osób, dosyć szybko się wybili. Kolejna strefa jest kawałek od nas, więc powoli sobie tam podbijamy. Ja ogólnie swoje pierwsze gry w Fortnite, które wygrywałem, to były gierki, które udało mi się zrobić na tak zwanej jakby late strefie, czyli grałem spokojnie i pod koniec jakieś fragi sobie tam zdobywałem. Jak będzie dzisiaj, no to się zaraz przekonamy. Jest gość przed nami, jest gość przed nami, biegnie sobie spokojnie, więc mierzymy, pyk. Dobra, delikatnie obity. Fraga nie ma, nie? Ale już gościa tam sobie lekko zbiliśmy. Pyk, pyk. Chłop się cały czas buduje do góry, patrzcie tutaj, no wszyscy się tutaj potrafią budować, to jest najgorsze. Czego ja nie buduję z lepszego materiału, nie mam pojęcia. Nie potrafię tego zmienić, gość mnie tam próbuje coś wykombinować. Czekajcie, pyk. Pyk, dobra, próbujemy tam podejść dalej. No jak on się tak wysoko buduje? Co jest grane, ludzie? Te ścianki takie nie chcę mega robić, bo wiem, że on mnie podetnie tutaj zaraz, jak tak dalej będę podchodzić. Dobra, bierzemy te mikro Uzi. Coś tu się dzieje. Nie mam pojęcia co, ale jest frag. Nie wiem, coś się ludzie działo, nie wiem co to się działo, coś się budowało, ale udało się zdobyć fraga. Sztucer fioletowy, karabin szturmowy, krótka seria. Wow, dobra, strzelba ładowana, kitka, co to za strzelba jest? Nie, wygląda fajnie, wydaje mi się, że może być szefem totalnym i ten granatnik sobie z niego wezmę. Dobra, udało nam się fraga zdobyć, więc no póki co ludzie, jakoś w miarę gramy. Chyba że to były boty takie inteligentne w tej grze są teraz. Nie, ja cię dupię, spadłem i straciłem trochę HP, ale dobra, może kogoś ubijemy zaraz i zdobędziemy te życie, nie? Bo tutaj na arenie jest tak, że jak kogoś ubijemy, to odnawiają nam się materiały i odnawiają nam się punkty zdrowia. Jezu, tu gość kampił w krzaku! Serio? Dobra, dobrze, że go udało mi się przymierzyć. Ale gdzie gość siedział? Kto tak gra w tą grę? Halo, halo, Fortnite! Tak się nie powinno robić, no wydawało mi się, że tutaj tak w miarę wychodzą i się klikają, ale się go w ogóle nie spodziewałem teraz. O masakra, dobrze, że tutaj mamy dużego kewika. To się odnowić od razu mogę, wiem, nie powinienem tego odnawiać na openie.
Ale dobra, Jezu, jak goś zagrał. No powiem wam, że tego typa się tutaj w ogóle nie spodziewałem. Ja rozumiem zagrać sobie w PUBG na takiego krzaka, nie? Ale że w Fortnite tak grają? Pierwszy raz, ludzie, tego typu sytuacja mnie tutaj spotkała. Jak oglądałem też na YouTubie troszkę tego Fortnite'cika, to też mało kiedy widziałem takiego kampera. W Fortnite mało kto kampił, jeżeli się to tak zerkało, nie? Przeważnie każdy się budował i coś kombinował, a że chłop siedział w krzaku? Dobra ludzie, idzie kolejna strefa, jedna z ostatecznych stref. Wiem, że tutaj gdzieś niedaleko był koleś i go widzę, patrzcie. Wystaje mu tam głowa w tym budynku. Fajnie by było go sobie ustrzelić. Strzelimy tutaj mu z tej granatnicy. Jak ta wyrzutnia działa? Pyk. To nie rozwala budynków? Tylko ogłupia ich jakoś? Halo, ja tutaj bym chciał sobie sfragować kogoś. A nie, to się jakieś dziwne rzeczy dzieją, bo ktoś już mnie strzela z górki. Dobra, pyk, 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 pyk. Budujemy ściany. Nie wiem, czy dobrze się zabudowałem, ale ładujemy się od razu zestawik. Dobra, teraz czekajcie. Pyk, edytowanie. No i czego to się nie wyłącza, ludzie? No nie umiem edytować, nie wiem, jak to się robi. Więc musimy sobie poradzić inaczej. Kilofem, ale ja tu mam strefę, ty! Dobra, nie wiedziałem, że ta strefa jest tak blisko. Jest gość od boku. Tam jeden dostał ode mnie delikatną obcierkę, bo to jest kolejny typ. Najgorzej, ludzie, uciekamy. Mam nadzieję, że zaraz się nam tutaj gdzieś wystawi w tym domeczku. Dobra, nie udało nam się go trafić. Czwarte miejsce. Zabił mnie gość z trzema fragami. Wiem, ludzie, że to jest początkująca ręka i tutaj słabo grają. Ale wydaje mi się, że czwarte miejsce i parę fragów to nie jest najgorszy wynik na starcie. Jeżeli wam się materiał podobał, no to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego. Cześć wam!